Szanowni Państwo, mam wielki zaszczyt i przyjemność zaprosić Państwa do wysłuchania rozmowy z panem doktorem Marcinem Budzińskim, dziekanem Wydziału Nauk Społecznych i Humanistycznych Akademii Śląskiej.
Dzień dobry, witam Ciebie, Ewa, witam Państwa serdecznie.
Chcemy powiedzieć Państwu o współpracy, która sformalizowana została we wrześniu tego roku pomiędzy Akademią Śląską a Synergist. Natomiast ta współpraca toczy się już grubo dłużej, od ponad, od ponad roku, czy nawet dwóch lat. I trochę chcielibyśmy się podzielić z Państwem efektami tych prac i też powiedzieć, co jeszcze przed nami.
Szanowni Państwo, nie wiem, jakie Państwo macie doświadczenia, jeśli chodzi o umowy o współpracy, natomiast ja mogę się z Państwem podzielić taką refleksją, że dzielę sobie umowy o współpracy na dwa rodzaje. Z jednej strony to są takie umowy o współpracy, które są podpisywane na początku współpracy w blasku fleszy i powiedzmy szczerze, różne są ich losy, czasem z nich wiele wynika, czasem niekoniecznie. I są też takie, jak mieliśmy okazję podpisywać niedawno, gdzie my tak na dobrą sprawę prawie dwa lata już robimy pewne rzeczy wspólnie i dojrzewamy do tego, że chcemy tą współpracę sformalizować, aby móc tak na dobrą sprawę robić rzeczy jeszcze większe, jeszcze lepsze. I tak było w naszym przypadku.
Dokładnie. To te obszary, w ramach których współpracujemy, to z jednej strony obszary w zakresie dydaktyki i oferty studiów, szkoleń i programów dydaktycznych dotyczących zrównoważonego rozwoju E S G, ale także wymiar w zakresie, wymiar współpracy w zakresie działalności badawczej i publikacyjnej. No i wreszcie, last but not least, współpraca w zakresie tworzenia pewnego ekosystemu dla rozwoju kompetencji w instytucjach prywatnych i publicznych, jeśli chodzi o zrównoważony rozwój E S G. Może zaczniemy od tego obszaru współpracy dotyczącej działalności dydaktycznej.
Oczywiście. Szanowni Państwo, ja myślę, że dobrze jest mówić o konkretach, a my tych konkretów już trochę mamy i na następnych parę jesteśmy przygotowani. Z jednej strony umowa o współpracy umożliwia objęcie patronatem specjalności na kierunku zarządzanie, bo warto tutaj wspomnieć, że Akademia Śląska i Wydział Nauk Społecznych i Humanistycznych od teraz od października rozpoczęła kształcenie na kierunku zarządzanie. To jest kształcenie zarówno na studiach licencjackich, jak i na studiach magisterskich, czyli na pierwszego, drugiego stopnia. I właśnie w ofercie na studiach magisterskich mamy specjalność dotyczącą zarządzania rozwojem zrównoważonym E S G.
I jest nam bardzo miło, że firma Synergist objęła patronatem tą specjalność. Tak naprawdę sprowadza się to do tego, że w szczególnym zakresie studenci mogą mieć kontakt z ekspertami, pracować na prawdziwych studiach przypadku i tak naprawdę uczestniczyć w tym budowaniu tego ekosystemu, o którym rozmawialiśmy. Ale oferta dydaktyczna uczelni to nie tylko studia licencjackie i magisterskie, tylko troszeczkę szerzej. Mamy też możliwość realizowania studiów podyplomowych i to też przed nami następny krok, abyśmy spróbowali wspólnie przygotować taką dedykowaną ofertę studiów podyplomowych z zakresu zrównoważonego rozwoju E S G.
I na pewno warto tutaj podkreślić, że ta idea, która nam poświe- przyświeca, to łączenie właśnie tego podejścia teoretycznego z podejściem praktycznym i pokazywaniem prawdziwych studiów przypadku, jak firmy przygotowują i wdrażają strategię zrównoważonego rozwoju, jakie są dobre praktyki, a nie tylko jak należy przygotować się do raportowania E S G. Tak jak wspomniałam wcześniej, nasza współpraca to również działalność naukowo-badawcza. Tu mamy, może, może opowiesz o projekcie, który realizujemy od ubiegłego roku.
Dokładnie tak. Szanowni Państwo, tych wątków współpracy naukowo-badawczej jest też kilka, ale podam Państwu konkretny przykład. Mamy przyjemność teraz spotkać się w Katowicach. Funkcjonujemy w ramach Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii i uczelnia już od kilku lat korzysta z dobrodziejstw metropolii także w postaci dedykowanego funduszu. Ten fundusz, Metropolitalny Fundusz Wspierania Nauki, to jest takie źródło finansowania projektów naukowo-badawczych dla uczelni, które znajdują się w metropolii, i uczelnia realizuje kolejny projekt. Ten projekt dotyczy właśnie zrównoważonego rozwoju połączonego z problematyką zarządzania inkluzją społeczną w metropolii i, i mamy przyjemność tutaj z Ewą między innymi pracować w zespole i staramy się porównywać od strony teoretycznej, ale tak naprawdę potem bardzo praktycznie, jak ta rzeczywistość wygląda w naszej metropolii, ale porównywać to z metropoliami w kraju, za granicą. Także jesteśmy na etapie jakby kończenia już tego projektu i mam nadzieję, że niebawem będziemy w stanie mówić też o konkretnych efektach.
Pozwolę sobie tutaj dopowiedzieć, bo Marcin tak skromnie powiedział na temat, na temat tych przeprowadzonych badań. Grupa badawcza to ponad dwa tysiące dziewięćset respondentów. Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia, tak jak tu Marcin wspomniał, wspomniał, ale również Trójmiasto, ale również Zagłębie Ruhry, gdzie badaliśmy, w jaki sposób między innymi wdrażany jest zrównoważony rozwój i w instytucjach publicznych, i w instytucjach prywatnych i co można zrobić, by było lepiej, by te wdrażania praktyk zrównoważonego rozwoju były bardziej efektywne.
No zdecydowanie tak. Ja tylko dopowiem, że Możecie Państwo myśleć, że ten wymiar naukowy to jest właśnie jakieś realizowanie badań, które potem znajdują odzwierciedlenie w publikacjach naukowych, ale to się nie za bardzo przekłada na praktykę. No nic bardziej mylnego. W naszym przypadku jest tak, że fundamentem tych badań jest przygotowanie bardzo precyzyjnych rekomendacji. I to rekomendacji zarówno dla partnerów biznesowych, dla partnerów samorządowych, ale też właśnie dla środowisk naukowych, abyśmy mogli ten temat bardzo dynamicznie rozwijający się zgłębiać, no i też prezentować go w szerszym zakresie i Państwu, i w różnych gremiach krajowych, międzynarodowych.
I tu warto powiedzieć, że przedstawiciele naszego zespołu mieli okazję już omawiać wyniki prac na konferencjach międzynarodowych w Szczecinie i we Wrocławiu. A tuż przed nami jeszcze wystąpienia w, w październiku w Amsterdamie, w grudniu w Paryżu i w styczniu w Dubaju.
No, zdecydowanie tak. Także Szanowni Państwo, te wystąpienia to nie tylko wystąpienia, jak powiedziałem, naukowe, ale efektem tych prac są y, między innymi także publikacje, którymi staramy się przybliżyć nie tylko tematykę czy problematykę, bo tak naprawdę jak ktoś z Państwa chce, to może tą problematykę na wiele sposobów zgłębiać, ale chcemy pokazywać nasze śląskie podwórko, powiem tak kolokwialnie, ale też jego sukcesy i porównanie z innymi metropoliami. Chcemy to pokazywać w środowiskach naukowych, tak jak to Ewa wspomniała, czy, czy na przykład międzynarodowych, jak na Sorbonie, czy, czy na przykład nawet globalnych, jak, jak w, w Dubaju. I mówiąc krótko, jasne, że mamy jeszcze dużo do zrobienia i zawsze może być lepiej, ale też mamy się czym chwalić, bo wcale nie jesteśmy regionem, gdzie ten zrównoważony rozwój jest dopiero na początku swojej drogi. Dużo jeszcze przed nami, ale ta świadomość jest coraz większa, rosnąca i to jest bardzo budujące.
To, co myślę dla nas jest też ważne jako dodatkowy efekt tych prac badawczych, to wykorzystanie tej wiedzy do wspierania przedsiębiorców, ale również instytucji publicznych, by właśnie w lepszy sposób, bardziej efektywny wdrażały u siebie zrównoważony rozwój i E S G. I wymiarem takiego wsparcia z naszej strony jest, czy będzie między innymi tworzenie pewnego rodzaju ekosystemu dla różnego rodzaju instytucji, by budować wiedzę i kompetencje w tym, w tym zakresie.
No, zdecydowanie tak. Szanowni Państwo, mamy świadomość, tak jak pięknie nazwa firmy Synergist mówi, żeby te efekty były synergiczne, to żebyśmy byli w stanie osiągnąć duże rzeczy, to tak naprawdę trzeba działać razem, zespołowo i ten nasz przykład współpracy pokazuje, że można osiągnąć na pewno razem więcej, niż gdybyśmy to robili w pojedynkę. I myślę, że Państwo, gdyby byli zainteresowani współpracą, czy z nami wspólnie, czy z każdym z naszych podmiotów odrębnie, to jesteśmy bardzo gorąco otwarci na taką współpracę. Pewnie szczegóły tej naszej współpracy jesteśmy w stanie omówić na odrębnych spotkaniach. Natomiast zapraszamy też na nasze strony internetowe, gdzie znajdziecie Państwo informacje o, o współpracy i o możliwościach naszej oferty, która jest na dziś, no i tym, co niebawem dla Państwa przygotowujemy w przyszłości.
Będziemy Państwa informować, także serdecznie zapraszamy. Myślę, że ta nasza współpraca pokazuje też to, w co głęboko wierzymy, czyli to, aby rzeczywiście realizować cele zrównoważonego rozwoju, konieczne jest partnerstwo i współpraca na rzecz tych celów. I to partnerstwo może mieć absolutnie różne wymiary. Ja głęboko wierzę, że ten, ta współpraca przełoży się na jak najbardziej praktyczne, namacalne, realne efekty i pomoże te cele realizować.
Zdecydowanie tak. Szanowni Państwo, skoro, skoro mamy siedemnaście celów zrównoważonego rozwoju, siedemnastym jest właśnie partnerstwo, to mieli Państwo małą namiastkę tego, co można robić razem, ale mam nadzieję, że jeszcze więcej będziemy mogli zrobić wspólnie z Państwem i jeszcze raz serdecznie zachęcam do takiej współpracy, do kontaktu.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy, pozdrawiamy serdecznie.